Iga Świątek awansowała do półfinału W T A Finals i to jeszcze w dodatku bez straty seta, w pewnym stylu pokonując w ostatnim meczu fazy grupowej Ons Jabeur sześć do jednego i sześć do dwóch. Z tej strony Mateusz Stańczyk, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam na takie małe podsumowanie tego, co się wydarzyło tej nocy, ale nie tylko, bo ostatnie dwa dni pełne absurdów, no ale też opowiemy sobie oczywiście o tej stronie sportowej, która gdzieś jest też w tle, o tym, że w półfinale na Igę Świątek będzie czekać Aryna Sabalenka. Na samym wstępie chciałbym Was jednak zaprosić tutaj w imieniu Dawida Wiktorskiego do skorzystania z pewnej oferty od Forbetu. Można sobie odebrać pakiet startowy z kodem T B D właśnie od sponsora kanału Tenis by Dawid. No dobrze, a teraz już przejdźmy do tego, co się wydarzyło minionej nocy. Zacznijmy może od starcia Coco Gauff z Marketą Vondrousovą, bo to było starcie, które też było ważne w kontekście awansu potencjalnego Igi Świątek do półfinału. No, trzeba przyznać, że to był mecz też absurdalny dosyć, między innymi ze względu na warunki. O tych warunkach jeszcze później chciałbym sobie gdzieś porozmawiać już tak w formie takiego podsumowania tego, co się wydarzyło przez te dwa dni. No widać było, że to nie jest Coco, która dobrze się czuje w tych warunkach, że nie do końca sobie potrafiła mentalnie poradzić właśnie przy, przy takich okolicznościach przyrody. Bardzo źle weszła w spotkanie z Marketą Vondrousovą. No i zaczęła właśnie od wyniku zero trzy, podwójne przełamanie, potem wyrównanie stanu po trzy i mamy taką sytuację, że panie się nagle zaczynają solidarnie przełamywać. Mamy po pięć i wtedy dochodzi do sytuacji, że przerywane jest spotkanie. Przerwa nie trwała zbyt długo, poniżej piętnastu minut, stąd też nie było dłuższej przerwy. Panie szybko wznowiły rywalizację. No i co się dzieje? Coco Gauff wraca na kort i w nie najlepszym stylu. Ostatecznie oddaje pierwszego seta i ten set, który wygrała Marketa Vondrousova, pierwszy jej podczas W T A Finals, spowodował, że Iga Świątek miała już zapewniony awans z grupy właśnie dzięki temu, że już na pewno miałaby lepszy bilans setów w bezpośredniej korelacji z Coco Gauff. Także już wiedzieliśmy w tym momencie, że Iga Świątek ma awans do półfinału, no ale ewentualnie potem Iga Świątek musiała sobie jeszcze powalczyć o pierwsze miejsce w grupie w pojedynku z Ons Jabeur. Za moment jeszcze o tym meczu z Ons Jabeur porozmawiamy oczywiście, ale tutaj dokończa-, dokończając ten wątek meczu Coco Gauff z Marketą Vondrousovą, no w dalszym ciągu był festiwal absurdów z tymi warunkami wietrznymi, które panowały na korcie, te piłki, które latały jak chciały. Widać było, że no jednak po tej kolejnej przerwie, jaka się przydarzyła już w drugim secie, jak wróciliśmy na kort i, i Coco Gauff wróciła również na arenę, to troszkę się wzięła w garść i widać było już inne trochę nastawienie. Dobrze wyglądało to dla niej w drugiej partii, prowadziła pięć dwa i wtedy nagle nastąpiła taka zapaść. Owszem, jedna z piłek bardzo ważnych, po której Marketa Vondrousova poniekąd wróciła do gry, no była na tyle absurdalna, że okej, to można jeszcze gdzieś zrozumieć, ale nie potrafiła gdzieś z głowy wyrzucić tego przez długi czas Coco, Coco Gauff. No i też stąd do, do, doszło do takiej sytuacji, że przegrała cztery gemy z rzędu i przy stanie sześć do pięciu w drugim secie Marketa Vondrousova serwowała po to, żeby wygrać spotkanie z Coco Gauff w dwóch setach. No Czeszka już nie miała w tym momencie szans na awans, bo bilans gemów bardzo mocno jej przeszkadzał w takiej możliwości awansu. No ale tutaj no miała szansę Czeszka na wygranie tego spotkania w dwóch setach i wtedy Gauff jednak znowu wróciła do gry, doprowadziła do tiebreaka, no i w konsekwencji też doszło do tego, że tego tiebreaka wygrała i potem ten trzeci set też padł jej łupem sześć do trzech. No ale Coco Gauff, wygrywając swoje spotkanie, wciąż nie miała pewnego awansu z grupy, musiała liczyć na Igę Świątek. Iga Świątek, która też miała pewne cele na pojedynek z Ons Jabeur. Wiedzieliśmy, że jeśli Iga wygra chociażby jednego seta w starciu z Tunezyjką, to wtedy już Iga Świątek będzie miała pewny awans do półfinału z pierwszego miejsca i też wiedzieliśmy, że w tym półfinale, jeśli Iga wyjdzie z pierwszego miejsca, będzie czekać Aryna Sabalenka. No i tak się złożyło, że Iga Świątek wykonała swoje zadanie. No początek tego meczu też absurdalny, bo panie kilka razy musiały siadać na ławeczce, nie schodziły co prawda z kortu, ale w pierwszych trzech gemach mieliśmy chyba ze trzy przerwy mniej więcej na deszcz, łącznie jeszcze też z tą przerwą gdzieś tuż przed rozgrzewką, tuż jak panie wyszły na kort i miały się rozgrzewać, też musiały usiąść na ławeczce. No na szczęście o wszystko, co najlepsze dla kibiców na trybunach, zadbał D J i trzeba przyznać, że to jest jeden z nielicznych takich pozytywnych ak- akcentów, jeśli chodzi o to W T A Finals, że ten D J troszkę de facto ratuje całą sytuację, te wszystkie okoliczności inne, które obrzydzają turniej W T A Finals i powodują, że to jest taki turniej wręcz momentami pokazowy, a mam wrażenie, że czasami nawet gorzej niż pokazowy, bo turnieje pokazowe mają rzeczywiście jakiś fan i, i są wyjątkowe w pewnym sensie, a ten turniej niby W T A Finals też jest wyjątkowy, ale raczej z takiej wersji antyreklamowej, więc no to nie jest nic, czym można się pochwalić. W każdym razie, gdy już ta pogoda się ustabilizowała w pojedynku Igi Świątek z Ons Jabeur, wtedy zaczął, zaczęła się naprawdę świetna gra Igi. Ja bardzo doceniam to, co Iga potrafiła pokazać na korcie w tych warunkach. Widać było, że Polka jest zrelaksowana, za bardzo nie myśli o tym, co się dzieje, co nie jest od niej zależne i to też w wywiadzie pomeczowym dla Kanał Plus Sport potwierdziła, że starała się gdzieś skoncentrować mimo wszystko na swojej grze i nie myśleć też o pewnych rzeczach, które nie są od niej zależne. I, i rzeczywiście było to gdzieś widać. Iga Świątek pokazywała cały czas klasę, grała spokojnie, cierpliwie, mądrze. No i pierwszy set sześć do jednego, a w drugiej partii sześć do dwóch i ta przewaga po stronie Igi no nie pozostawiała żadnych wątpliwości. Iga Świątek, wygrywając pierwszą partię, tak jak już tutaj wspominałem, zapewniła sobie awans z pierwszego miejsca i też zagwarantowała nam starcie z Aryną Sabalenką w półfinale. O tym wątku jeszcze też za moment sobie porozmawiamy. No i też dała awans Coco Gauff, bo właśnie przez to, że Iga wygrała seta już w starciu z Ons Jabeur, no to Coco Gauff też awansowała z drugiego miejsca z grupy Chetumal do fazy pucharowej, czyli do półfinału, gdzie zagra z kolei ze swoją rodaczką, deblową partnerką Jessicą Pegulą. Także drugi set już de facto troszkę o nic. No jedyne co to o punkty oczywiście do rankingu W T A, bo te punkty też gdzieś oczywiście odgrywają cały czas rolę, żeby je gromadzić. Poza tym są też premie finansowe, o które też warto, warto walczyć. No i Iga cały czas pokazywała tę przewagę, no i potrafiła nawet w efektownym stylu zakończyć pojedynek, bo wszystko zwieńczyła pięknym dropshotem i który też nas gdzieś urzekł, pokazał, że Iga Świątek była niesamowicie gdzieś wyluzowana i to widać, to widać po prostu po grze Igi Świątek. Jeśli Iga Świątek będzie się tak prezentować spokojnie, będzie wyluzowana, nie będzie myślała o tych rzeczach, które gdzieś nie są od niej zależne, to naprawdę możemy być bardzo pozytywnie nastawieni i przed pojedynkiem z Aryną Sabalenką. Ja też gorąco w to wierzę, że przed pojedynkiem finałowym. Aryna Sabalenka dzisiaj dogrywała, w zasadzie już wczoraj dogrywała pojedynek z Jeleną Rybakiną. Pojedynek też kilkukrotnie przerywany, pełen absurdów. Nie wiadomo, czy miały panie grać, czy nie grać. To wszystko takie pchane na siłę. No ale ostatecznie panie dograły dzisiaj i Jelena Rybakina, mam wrażenie, że przegapiła swoją szansę w tym meczu. To był pierwszy gem trzeciego seta, przegrany ostatecznie przez Rybakinę. Co prawda potem gdzieś niby próbowała gonić wynik, ale Sabalenka w końcu przełamała i potem gdzieś miała taką kontrolę nad tym, co się dzieje już w tym trzecim secie. Była cały czas gdzieś o ten kroczek z przodu, nawet gdy była w trudnej sytuacji, popełniała znowu mnóstwo podwójnych błędów. Z tym musieliśmy się liczyć, że w tych warunkach Sabalenka, która mam wrażenie, że też już nie jest taka stabilna, to już nie jest też ta Sabalenka, którą widzieliśmy chociażby, nie wiem, na początku sezonu i tak dalej, gdzie imponowała tą regularnością. No po prostu było widać, że to już jest troszkę inna też właśnie wersja obecnej, aktualnej liderki rankingu, ale mimo wszystko ona lepiej gdzieś sobie potrafiła poradzić z tą sytuacją, którą zastały panie w trzecim secie, lepiej to wytrzymała, no i tym samym to Sabalenka awansowała do półfinału z drugiego miejsca w grupie Bacalar. No a z pierwszego miejsca oczywiście awans miała zapewniony Jessica Pegula. Także Iga Świątek kontra Aryna Sabalenka. Bezpośrednie starcie, które nas czeka w wielkim półfinale. Wiemy już, o której godzinie to spotkanie się odbędzie. Nie przed godziną dwudziestą trzecią wyjdą na kort Jessica Pegula oraz Coco Gauff. Oczywiście nie przed dwudziestą trzecią czasu polskiego, a o północy Iga Świątek i Aryna Sabalenka, nie przed północą przynajmniej. No w każdym razie, bardziej precyzyjnie mówiąc, po półfinale Jessiki Peguli z Coco Gauff, no bo to jest raczej niemożliwe, żeby no tak szybko uwinęły się Amerykanki ze swoim pojedynkiem. No musiałoby się wydarzyć coś naprawdę przykrego, jakaś kontuzja, a tego nikomu nie życzymy oczywiście, żeby tutaj ten pojedynek Igi z Aryną rozpoczął się o północy. Także czeka nas kolejna noc z W T A Finals, to już będzie przedostatnia noc i ja przyznam szczerze, cieszę się, że to już będzie przedostatnia noc, a nie powinienem tego mówić, bo powinniśmy się cieszyć, radować z sukcesów Igi Świątek, bo ona naprawdę nas napędza swoją dobrą dyspozycją, świetną energią i tak dalej, tym, że świetnie potrafi w tych trudnych warunkach się odnaleźć Iga i to jest imponujące, budujące i pokazuje mistrzowską klasę naszej zawodniczki. Ale właśnie chciałem teraz powiedzieć parę słów o tej drugiej stronie, która mi obrzydza trochę już ten turniej, czyli to, co organizacja W T A robi systematycznie z rozgrywkami, no właśnie kobiecymi dla najlepszych tenisistek. Turniej, który powinien być czymś naprawdę spektakularnym dla wszystkich zawodniczek, taką nagrodą za, za te osiągnięcia w tym sezonie. Osiem najlepszych zawodniczek zlatuje się do Cancun i dostaje taką parodię. No naprawdę, to nie jest trudne, żeby sobie gdzieś poszukać w internecie informacji o tym, jakie warunki panują w Cancun na przełomie października i listopada. Wiele osób podkreśla, że to jest najgorszy okres, kiedy można organizować tam taki turniej, bo po prostu te deszcze, które są krótkotrwałe, ale zazwyczaj intensywne, zdarzają się bardzo często i widzimy to w ostatnich dwóch dniach, jak te krótkie deszczyki potrafią torpedować poszczególne rywalizacje. Zaczęło się od tego absurdalnego, przerwanego ostatecznie, wstrzymanego i dokończonego meczu później między Sabalenką i Rybakiną i dzisiaj to samo widzieliśmy w meczach singlowych Gauff z Vondroušovą i między Świątek i, i Jabeur. No po prostu absurd, absurd, że doszło do tego, że ten turniej jest rozgrywany na świeżym powietrzu, bo pierwotnie ten turniej miał być podobno rozgrywany w hali. Była taka propozycja, jest, jest taki obiekt, który no, w Cancun mógłby teoretycznie ugościć tenisistki po, pod zadaszeniem, ale okazało się, że podobno jest za niska ta hala, więc no po prostu brak słów. Owszem, jest, to jest piękne miejsce na mapie, ten meksykański kurort. Przecież nie bez powodu tyle osób, tylu turystów tam leci na wakacje i tak dalej, ale no jak widać, to nie są warunki do gry w tenisa, bo tenisistki potrzebują tam nie dość, że pogody bez deszczu, a przynajmniej bez deszczu, jeśli gramy na otwartym powietrzu, tak? I w dodatku jeszcze z takim wiatrem muszą się zmagać. Po tym jak Iga z Ons Jabeur zakończyły swoje spotkanie ostatnie grupowe, rozgrywany był jeszcze debel pomiędzy Coco Gauff i Jessicą Pegulą, a jeszcze drugim duetem i tam doszło do takiej absurdalnej sytuacji, że punkt musiał zostać przerwany, bo nagle kosz wleciał na kort i w ogóle taki był podmuch wiatru, że spadła czapka Jessice Peguli z głowy. Także no po prostu te warunki są nieludzkie momentami do gry i naprawdę ja szczerze bardzo współczuję paniom, bo widać, jaka frustracja gdzieś w nich narasta. To, do czego doprowadził Steve Simon, czyli szef W T A, no jest skandalem. Tak to trzeba wprost określić, jak bardzo no tutaj wręcz zbezcześcił te rozgrywki W T A, jak ta organizacja obecnie wygląda. Jest tyle absurdów, ja już nie chcę wnikać jeszcze w jakieś inne rzeczy, ale nawet na Twitterze pojawiają się takie gdzieś wpisy, że któraś zawodniczka już ma zagwarantowany awans do półfinału, a tak nie jest, bo przecież my też mamy scenariusze różne porozpisywane, matematykę y, mamy w głowie i, i widzimy, że ta zawodniczka na przykład jeszcze nie ma zagwarantowanego awansu, a W T A pisze, że już ma. No i to jest naprawdę też kolejny powód, jak na wielu płaszczyznach tam są problemy w tej organizacji, jak to wszystko zostało zaniedbane. Już pominając o kwestiach związanych z stroną, gdzie też jest duży brak informacji. No W T A generalnie ma potężne problemy i też się mówi sporo o tych finansowych problemach, które gdzieś towarzyszą tej organizacji. Także no naprawdę tu jest pole takie do poprawy w tym aspekcie, że ja mam nadzieję, że wkrótce stery w tej organizacji przejmie ktoś inny i zacznie pewien plan naprawczy i wiadomo, że to będzie trwać przez lata, bo niestety to, co się teraz psuje, no będzie wymagało czasu, żeby naprawić, ale mam nadzieję, że w końcu gdzieś do tego dojdzie, bo już coraz większy bunt też powstaje wśród zawodniczek i nie gryzą się w język, mówią wprost jak jest. Tak samo Iga Świątek się już wypowiedziała dosyć stanowczo na konferencji prasowej w tym temacie, także no przykra, przykra sprawa, bo to miało być i ma być święto dla zawodniczek, turniej Masters dla ośmiu najlepszych w danym sezonie, a tymczasem dostajemy taki absurd i współczucie dla zawodniczek. Na szczęście to już powoli dobiega końca, no ale taka prawda, że teraz zapadną najważniejsze rozstrzygnięcia. Iga Świątek kontra Aryna Sabalenka w półfinale, w drugim starciu o finał Jessica Pegula kontra Coco Gauff, no i w niedzielnym pojedynku finałowym zobaczymy zwyciężczynię tych dwóch starć. Mamy nadzieję, że znajdzie się tam Iga Świątek, bo przypominamy, jest też gdzieś ten wątek związany z pozycją liderki rankingu W T A na koniec sezonu i tak się składa, że Iga Świątek jest teraz w takiej sytuacji, że wszystko od niej zależy, bo jeśli Iga Świątek pokona Arynę Sabalenkę, a potem jeszcze wygra finał, przejmie stery liderki rankingu na zakończenie sezonu. Tak więc Iga Świątek potrzebuje wygranej w turnieju, żeby zostać liderką rankingu na koniec sezonu. Jeśli odpukać podwinie się noga w meczu z Aryną Sabalenką w półfinale, no to wówczas Białorusinka mm, oczywiście pozostanie liderką rankingu. Tak wygląda sytuacja z perspektywy Igi Świątek, z perspektywy Aryny Sabalenki. Także no, mamy nadzieję, że w tych ostatnich dwóch dniach W T A Finals naprawdę dostaniemy emocje. Już dzisiejszej nocy było lepiej, jeśli chodzi o fanów. Rzeczywiście zgromadziło się ich więcej i mamy nadzieję, że gdzieś ta tendencja na weekend zostanie podtrzymana pod tym względem, żeby chociaż fani dopisali. Jest też sporo fanów z Polski, to jest też mega budujące i krzepiące, także cóż, to tyle, jeśli chodzi o takie małe podsumowanie tego, co się wydarzyło minionej nocy i też co się dzieje wokół W T A Finals. Ja Was zachęcam do zostawienia łapki w górze, do zasubskrybowania kanału, jeśli się Wam spodobał ten materiał, no bo będzie ich pewnie jeszcze co najmniej kilka w najbliższym czasie i w ogóle regularnie wpadają tutaj treści na kanale Tenis by Dawid. I co, na sam koniec jeszcze raz zaproponuję Wam ofertę tutaj od właściciela kanału, a więc od Dawida Wiktorskiego, który zachęca Was do skorzystania z oferty takiej powitalnej z kodem T B D od forBET. Tak więc to tyle ode mnie. Dzisiaj trzymamy kciuki za Igę Świątek. Wierzymy, że uda się Polsce awansować do finału, a potem wygrać cały turniej, bo naprawdę przyjemnie się patrzy na grę Polki mimo tych fatalnych warunków, jakie panują w Meksyku. I też trzymamy kciuki za pogodę, żeby ona wytrzymała jeszcze przez te dwa dni, przynajmniej na tyle, żeby dało się no spokojnie rozegrać turniej, bo no sami wiecie, jak to wygląda. Także trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem.